Yy, aniołki. Ja dzisiaj przychodzę z nową aktualizacją, jestem na tym nowym, no, moim dzielcu, Arabku. I teraz tak, szybko idziemy do, do Farah, idziemy robić te rzeczy, zobaczyć, co my tam mamy. W każdym razie jest, już Wam pokażę, mam o, do tych nowych przepisów, które będą w recyklingu u tej Farah, to będą też śmieci potrzebne. I zobaczcie, kwiatów to zobaczcie, jak mam dużo. I teraz tak, chciałam Wam tylko pokazać jeszcze te rękawiczki, które dzisiaj tam dostaliśmy. Trzeba było taki kod specjalny pisać i dostało się takie fajne, błękitne rękawiczki. Już Wam zaraz powiem. Um, gdzie ja te rękawiczki mam? O, i to są te. Yy, sekundę. I będę to wkładać, ale Wam pokażę. O, takie ładne niebieskie. Zobaczcie, jakie, jakie fajne, bardzo ładne. Także takie, tam trzeba wpisać kod i to się dostaje. Yy, I teraz tak. Yy, ciuchy yy, będą, będą nowe zestawy. Yy, jeździeckie, to czy jeśli chodzi o ciuchy, ale to będzie w przyszłym tygodniu. A na razie w tym tygodniu jest w sklepie, już Wam powiem, jakiś taki dziwny wymyślili zestaw. Jest tak, taka torba, całkiem fajna, się zastanawiam, czy na, tego nie kupić, ale na razie nie mam, na razie nie, nie jeżdżę na innych koniach niż, niż te mam, więc, więc nie, nie potrzeba mi specjalnie, ale ogólnie jest bardzo fajna ta torba. Ochraniaczki są idiotyczne, bo są różowe, nie wiadomo po co, a cały zestaw jest niebieski. niebieski. Tutaj jest taki niebieski, bardzo ładny czapraczek, piękny jest, zobaczcie. Już Wam mówię, o, takie są statystyki. Ja go teraz nie kupię, bo nie mam do, do żadnego konia, mi to niepotrzebne. Następny element to są, to jest taki siodło. Już Wam mówię, o, to ma takie statystyki.
Całkiem ładne, bardzo mi się podoba, ale ja już, ja już no nie mam na razie takiego konia. No i tu jest y, ten, y, to jest ogłowie, też całkiem fajne, już Wam powiem, jakie to jest, ma statystyki. Ok, to ma takie, czy, czy, czy całkiem fajne i to jest tylko to. Mm, ja teraz nie kupię, nie wiem, kto to im doradził, wszystko jest niebieskie, a tu nagle są y, ochraniacze są różowe, ni, ni z beczki, ni z pietruszki. Dobra, to tylko tyle, a z, z ubrań nowych nie ma, bo oba ubrania nowe będą tam za tydzień chyba. I teraz tak, powiem Wam o, o, o tej aktualizacji. Bardzo ładne są obrazki. W ogóle tych, tam kilka jest odnośnie Farah, tych, tych kwiatków. Ogólnie jest na stronie internetowej, jest weź udział w recyklingowej ewolucji. Także jeśli chodzi o tę aktualizację, to jest zainspirowana przez Big Bonnie i jej rumaka. Farah dołączyła, dołączyła do recyklingowej ewolucji. Teraz możesz używać surowców wtórnych właśnie w warsztacie Farah. Fa, Farah zaprojektowała także nowy zestaw ubrań. W ogóle polecam Wam na pójście na stronę internetową, no ponieważ tam są właśnie bardzo ładne y, zdjęcia. Tam kilka zdjęć z tego warsztatu. I jest też właśnie, będzie ten nowy zestaw, ale ten będzie zestaw bardzo ładny, takie żółte kolory, co prawda to trochę wszystko na, na, na kopyto trochę takie, wiecie, wszędzie jest ta sama czapka i tak dalej, tylko się kolory, kolory zmieniają, ale ogólnie bardzo ładny, chyba najładniejszy zestaw mi się podoba, właśnie te ubrania, co będą, tylko że to jest właśnie w przyszłym tygodniu, w, w, jeśli chodzi do sprzedaży wchodzi. I to jest Farah zaprojektowała także nowy zestaw ubrań i wyposażenia, wykorzystując naturalne składniki i surowce znalezione na, na Jorviku, także będziemy praktycznie ciągle będziemy mieli, że będziecie, będziemy chcieli coś uzyskać z ciuchów często, to wiecie, już teraz mamy u Farah do zbierania na ciuchy, te, te recyklingi całe, śmieci. A druga to mamy jeszcze, jak to zrobi, no ja nie uzbieram jeszcze u Big Bonny na tym, to też jest do, do zbierania. Także w każdym razie, także w, to będzie w przyszłym tygodniu, będzie można kupić ten zestaw. U, udostępniliśmy, a czy tam wydropić, nie wiem, udostępniliśmy więcej wyposażenia dla Twojego konia, które zostało przetworzone ze smakiem w bardziej wartościowe produkty. Obserwuj nasze pozostałe kanały, bo tam coś tam jest, że jakieś kody będą nam dawali na, na te ciuchy, coś tam. Ym, a, no właśnie, no właśnie te, te rękawiczki właśnie z, z tego, te niebieski właśnie, co dostaliśmy z tego kodu są. Będzie je, co jakiś czas będziemy je dostawali. A, i teraz jest, jest usunięty z gry Atrybut odporności na zimno. Chcemy, by wszystkie Twoje konie mogły bez problemu przemierzać Dolinę Ukrytych Dinozaurów, dlatego nie będziemy ich karać za brak odporności na zimno. W przyszłości wolelibyśmy wprowadzić atrybuty, które są fajne i korzystne. Okej, dobra. Yy, czyli yy, jeśli chodzi o aktualizację, to wszystko. Zaraz Wam powiem, co w przyszłym tygodniu, bo to będzie jakiś chyba wyścig, ale to zaraz ten. Zaraz Wam powiem. I teraz pojedziemy do Farah. Yy, ja od razu Wam mówię, bo ja zbieram kwiatki, więc ja nie mam żadnych u Farah porobionych zestawów. Dobra. Yy, poczekajcie jeszcze sekundę. W ogóle bardzo mnie cieszy, że tak nas do recyklingu yy, yy, zapraszałem, że tak powiem, także, yy, także bardzo fajnie. A w następnym tygodniu Guillermo Gudea wraca do nas z wyścigiem dla koni Jowiku. Nie wiem za bardzo, nie, nie pamiętam już tego pana. W każdym razie będzie jakiś tam kolejny wyścig. Okej, no dobra, całkiem fajnie, dobra. To myślę, że bez, bez żadnego gadania bierzemy się do roboty. I tylko, tylko z Farah dzisiaj zrobimy. Właśnie nic tam dodatkowo nie będę robiła. Także my się zaraz widzimy u Farah w Vandelay. Także przepraszam, że ja tak w nocy to nagrywam, no ale wcześniej niestety, no ostatnio w ciągu dnia grać nie mogę. A w ogóle tak mi się ta, a ten arabek z tą grzywą podoba. Także jest super. Dobra. Z Farah w zasadzie nie mam co, co do gadania, bo i teraz tak, no jestem tam na drugim poziomie, jak widzicie. I teraz tak, ja nawet nie będę patrzeć, czy tam czegoś potrzeba, czy nie potrzeba. A, wiecie, że jest, są dwie spos- dwa sposoby na wbicie reputacji u Farah. Można też z, na przykład nie sto, chyba dziesięć, czy ileś tam. Można chyba dziesięć. O, zobaczcie, to też sobie przypomnę. Ale ja z tego nie, oczywiście nie będę korzystać, bo nie będę szła na łatwiznę. Przekaż len. O, jak dziesięć, na przykład dziesięć lnu, no to mogę mieć pięćdziesiąt, y, y, pięćdziesiąt u Farah. Y, natomiast to się nie opłaca, ponieważ przy normalnym trybie, jak się wykonuje, y, wykonuje te, te zlecenia, to wtedy, wtedy ma się nie pięćdziesiąt, tylko ma się sto za jedno zlecenie, więc bardziej się opłaca bardziej te zlecenia robić. Dobra, to zobaczymy, co dzisiaj mamy do zrobienia. I teraz nie, nie wiem, jak to tam zrobię z wbijaniem tych następnych poziomów, to czy przy was, czy nie przy was, nie wiem.
Ja jeszcze w sumie jeszcze nie wykonywałam do tej pory. Dobra, co my mamy najpierw? Ym, Holly potrzebuje olejków eterycznych. sto y, tych punktów, czy <laughs> przepraszam, procentów w warsztacie Farah. Y, ona potrzebuje olejków eterycznych do masażów. Jeśli będziecie w południowym kopycie, to chętnie uzupełnię zapasy. Dobra. Y, dobra, od razu wszystko zrobimy. Olejki, czy będzie tak? Y, y, Mel potrzebuje zestawu farb. Pani Drake anulowała nasz występ kotów, więc Thalia, a to jest te, te cyrkowe, co tam było, nie, z teatru, przepraszam. Zmieniła program i gramy Macbetha. A, to szybko strasznie. No i jak ja mam to przewinąć? Hello. I jak ja to mam? A, okej, dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie chcemy, żeby coś tam wyglądało jak... Ja, ktoś tam wyglądał jak jakiś przerośnięty za, zaułek, dobra, nie oganiam. Więc musimy wszystko przerobić. Nie znam Macbetha. A do tego potrzeba... Macbetha, <laughs> przepraszam. Potrzeba mnóstwo farby. A ciekawe jestem, potrzeba farby, mnóstwo farby. Aha. Ech, ile to człowiek robi z miłości do teatru Mel. A, czyli do tej dziewczyny od teatru trzeba będzie pojechać. E, a pani Pika potrzebuje herbaty ziołowej. Dziś na kolację przychodzi do mnie pan Li, Li ze swoją wnuczką. Ja piję herbatę, a pan Li chyba woli herbatę. A ona pije kawę. Lepiej z nią nie, lepiej się w nią zaopatrzę. Yy, tak, na wszelki wypadek. W końcu dobra pani domu tak właśnie robi. Pani Pika. Nie wiem, nie pamiętam, gdzie ona jest. W każdym razie yy, będziemy robili po kolei. Dobra. To idziemy najpierw... Yy, a, poczekajcie sekundę. Yy, potem także idziemy te olejki eteryczne. Dobra. Idziemy olejki eteryczne. Będziemy wszystko po kolei robić, bo ja się pogubię w tym. Co z czym i dlaczego. Mm, olejki eteryczne. Ja podając nie, nie pamiętam. A tutaj się chyba te olejki robi, dobra. Yy, już. Yy, olejki, czego to tam olejki eteryczne, dobra. Tak, nawet, yy, nawet nie patrzę, bo ja po prostu mam wystarczająco dużo składników, także tak. Dobra, czarujemy. Okej. Dobra. Ja nie wiem, czy ja to mam w, teraz w tym? A, mam, mam olejek eteryczny, dobra. Yy, teraz idziemy do następnego, tylko poczekajcie chwilę, zaraz tutaj przyjdę, tylko przypomnę sobie, o co tam chodziło.
Ok, w każdym razie dla, kolejnej, dla kolejnej osoby muszę zestaw... O, a to jeszcze nie? Aha, dobra, okej, może nie. A, to pewnie, to pewnie tu nie odblokowałam. A, czapka jakiegoś... A, czapka zdolnego rzemieślnika, czapka zapalonego ręką dzielnika, ręcznie wykonana czapka bohaterska, czapka świętego zbieracza. Okej, dobra. Ale na razie, yy, na razie nic z tych rzeczy nie robię. Yy, najpierw tak. Yy, yy, poczekajcie sekundę. Okej, już sobie przypomniałam. Farba i herbata. Do kolejnych osób. Farba, farba i herbata. Herbata, no gdzie jest farba? Nie, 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 nie. Nie wiem, co mi tam. Zestaw farb. O, zestaw farb, tak. Zestaw farb, tak. Ok, czarujemy. Ok. Yy, tak, zestaw farb. Fajnie, że na konie trzeba yy, schodzić do tego. Dobra. I kolejne yy, herbatka, jakaś herbata. No chyba, ha, herbatka ziołowa. Tak. Mhm. Dobra. Yy, trzeba mi pokazać tą herbatkę. Dobra, herbatka ziołowa jest. Yy, I teraz tak. Yy, jak to jest? Poczekajcie chwilę. Herbatka ziołowa, poczekajcie. A, w sumie to nie wiem, ile mi tam ubyło tych kwiatków, ale chyba niewiele, skoro nadal tak dużo mam. Rumianek, aha. To rumianku dość dużo mi w takim razie poszło, bo mam tylko jedno, chyba tylko rumianek. Okej, dobra. Yy, dobra, poczekajcie, idziemy teraz do góry. Di, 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 di. Mam nadzieję, że wszystko mam. Szybko, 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 szybko. Bo jeszcze musimy pojechać tam. Ale będziemy się na miejscu gdzie yy, widzieli u tych ludków. Yy, dobra, co my tu mamy? Yy, czyli tak, yy, dobra, yy, herbatka, dobra. A, czyli tak, yy, do, dobra, południowe kopyto, czy tak, południowe kopyto, yy, Jalachem yy, i yy, południowe kopyto, Jalachem yy, i a ta pani Pika to zaraz muszę zobaczyć gdzie. <clears throat> Także najpierw muszę yy, do południowego kopyta, do Holly pojechać, potem do Jalachem do tej Tchali i pani Piquet do Cliff Ingun, to jest na końcu Urodzonych Hrabstw. Dobra, to my się zaraz widzimy na południowym kopycie.
Ok, ja już jestem na południowym kopycie. No pięknie to wygląda. Bardzo ładne są te domki. Takie proste, ale naprawdę bardzo fajne. Urocze, dobra. U Holly, co tam powiesz? Potrzebuję olejków eterycznych do masażów. Jeśli będziecie w południowym kopycie, to chętnie uzupełnię zapasy. Tak. Wymieniamy się. Cały dzień czekałam na tę dostawę. Dzięki. Jeśli zobaczysz Madison, przypomnij jej o sprawozdaniu na jutro i powiedz, że powiadomienie o rycerzach Uniscji... Aha, że opowiadanie o rycerzach Uniscji się nie nada. <laughs> Okej, dobra. Dobra, to my się zaraz widzimy w Jalachem u Tchali. Okej, a ja jestem tu w Jalachem. Yy, także tu czeka na nas skrzyneczka, bo tam Tchali nie ma. Także pani Drake yy, anulowała coś tam ten występ. W każdym razie tu można wymienić. Tak, wymieniam. No niektórzy mają skrzynki, no tej Tchali tutaj nie ma. Teraz. Yy, mogłam zamówić online, ale wolę kupować u miejscowych dostawców, jeśli to możliwe. Wspieram tutejsze firmy. Okej, dobra. Yy, I teraz tak, yy, kolejne to my się widzimy u pani Piquet yy, w, na tym klifie. Jej, na klifie Ingun, czy jak to tam się nazywa. No dobra, widzimy się za chwilę. Okej, to jestem u pani Piquet. Zaznaczam sobie miejsce, dlatego tutaj się tak świeci. Yy, do, dobra, co pani Piquet? Okej, skrzyneczka. Dziś na kolacji przychodzi tam do mnie y, jakiś pan ze swoją wnuczką. Y, ja piję kawę, a pan y, tamten, <laughs> tamten jakiś chyba woli herbatę, lepiej się w nią zaopatrzę, tak na wszelki wypadek. W końcu dobra pani domu tak właśnie robi. Przyjdę do, do wymiany, tak. Okej, dziękuję kochana. Teraz muszę tylko wymyślić, jak y, z, zanieść te rzeczy do domu, nie wypuszczając przy tym ryb. Ok, teraz widzimy y, u Farah. Ok, to już jestem u Farah, także tutaj chyba odbijamy punkt. A tu mi się nabiły te punkty, dobra, a tak, dobra. Czyli na dzisiaj yy, na razie nie ma yy, zadań, ale wiecie co? Mi się wydaje, yy, bo ja akurat to nagrywam, yy, jest za piętnaście dwunasta w nocy, a po dwunastej w nocy chyba się odnawiają te, te zadania. Yy, To być może będziemy mieli jeszcze jedną rundę do, jedną rundę do zrobienia, a to muszę poczekać piętnaście minut, także się będziemy widzieli za chwilę. A jeszcze tutaj chciałam Coś mi tutaj zastanawia. Aha, muszę tego rumianku gdzieś pozbierać strasznie, bo mam tylko jeden rumianek. Jak, ja, przecież ja miałam tyle rumianków. Jak to będą inne rzeczy z tym rumiankiem? No to, to nie wiem. No, muszę gdzieś ten, nie wiem gdzie, gdzie można ten rumianek dostać. W każdym razie, dobra, to mi się. Także tak jak myślałam, bo to w okolicy północy nagrałam, także już się pojawiły kolejne ten, to zrobimy sobie jeszcze jedną turę tych, tych rzeczy. Malej potrzebuje worka z juty. Pewien porywczy Mustang pogryzł mi worki na zboże. Potrzebuje nowych i to natychmiast, ok. Chemit potrzebuje szczotki, a do, do Chemita wasze szczotki, a nadają się, a nadają się do brody. Chętnie zobaczę, nie wiem z czego, ale zobaczymy. Ka Kamerdyner potrzebuje lśniących serwetek. Aha, do Baranowej trzeba będzie pojechać, dobra. Baranowa urządza bankiet, żeby zabrać fundusze na ukończenie toru wyścigowego. Organizuje mocno, mnóstwo takich przyjęć, a i tak ciągle brakuje środków. Ech, no cóż, nie, to nie jest mój problem. Ja muszę zająć się stołami, a dokładnie serwetkami. Przywi przywieziesz mi je? Tak, przywiozę. Dobra, to idziemy mm, robić, tylko y, to wszystko, tylko poczekajcie y, sekundę. Dobra, to ja już jestem z powrotem w warsztacie. I teraz tak, worek z juty. Najpierw worek z juty. Mm, gdzie mam ten worek z, z juty? No nie widzę tego. A, worek z juty, dobra. Tak, czarujemy. Tak. Mhm. Dobra, jak tam to wygląda ten worek z juty? A, no to teraz taki worek, dobra. Yy, teraz kolejna rzecz, yy, to będzie yy, szczotki. Jakieś tam szczotki. Yy. Szczotka, ok. Co my tu potrzebujemy? Juta, ale wszystko mam, dobra. Yy, gorzej, gdyby potrzebny był rumianek, dobra. Tworzymy. Ok. Jak tam ta szczotka wygląda? E, a, taka sobie szczotka, dobra. E, I kolejna rzecz. E, to będzie, ten kamerdynę potrzebuje e, lnianych serwetek. Lniane, lniane serwetki. No gdzie te lniane serwetki? A, jest lniane ostatnie, dobra. A, z lnu. Okej, dobra. Dobrze, z, nie z rumianku. Okej, dobra. Okej, tworzymy.
Mhm. Jak sylwetki wyglądają? A, takie sylwetki, dobra. E, także e, my się widzimy e, u Maleja za chwilę. Okej, to jesteśmy u Maleja. A, no tak, trzeba gadać do, skrzyn do skrzynki, a nie do człowieka, bo on ma, on gada tylko o wyścigach, także. <laughs> Dobra, idziemy do skrzynki. Okej. Dobra, wymiana. Yy, pewien porywczy Mustang przegryzł mi worki na zboże. Potrzebuję nowych i to natychmiast. Tak, proszę. A, e, nie, nie, przepraszam. Tak, tak. Czemu na pierwszym miejscu jest nie? Wspomniała jakość. Polecę warsztat Farah rodzeństwu. Okej, dobra. Yy, to my się zaraz widzimy u, u Chemita. Okej. To jesteśmy już u Chemita, także wymiana. Yy, wasze szczotki nadają się do, do brody, chętnie zobaczę. Raczej nie radziłabym, bo to raczej dla koni chyba. Chemit z spodniego kopyta przedmioty. No tak, szczotka, szczotka, tak. Co to powiesz? Hmm, tak, może być. Hmm, okej, dobra. To my się zaraz widzimy u Kamerdynera w tym, no, w tym centrum jeździeckim u, Ma, u Baranowej. Okej, to ja już jestem u Kama, Kamerdynea, Kuma, przepraszam, yy, Kamerdynea. <laughs> Tak mnie to się wymawia. Baranowa urządza bankiet, ble, ble, ble. Dobra, tak, wymieniamy. Baranowa dobrze mówi o produktach druidów z Vandalay. Chyba miała tam przyjaciela. Cieszy mnie. No tak, <laughs> oczywiście wiemy, że jej przyjacielem był Avalon. Cieszy mnie, że to, tak mi się wydaje. A może coś tam pomyślałam, dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Dobra, to my się zaraz widzimy z powrotem u, w tym warsztacie Farah. A zobaczcie, dobrze, że do Farah przyjechałam, bo się okazuje, że mam już trzeci poziom, także ma Farah coś tam ma do powiedzenia, także będziemy teraz, no trójkę, ścieżkę, a z dwunastu, aha, czyli dwanaście takich ścieżek, dobra. Czyli trzecie, czyli dziewięć takich jeszcze zostało ścieżek, okej, dobra. A to dość szybko to się robi, fajnie. Widzę, że, że często pojawiasz się w warsztacie. Nie myśl, że nie zauważyłam twojej ciężkiej pracy. Porozmawiaj w faktach, okej. I co powiesz?
Chyba jesteś już gotowa na nowe przepisy. Znajdziesz je przy odpowiednich stanowiskach. Miłej pracy, uczennico. Okej, dobra. O, jakieś P D nawet. pięć dostaliśmy P D. Dobra. Wiecie co? Yy, poczekajcie chwileczkę. Ja pojadę do tego warsztatu, bo może tam się uruchomiły jakieś nowe przepisy. Yy, poczekajcie sekundę. Okej. A, tutaj, tutaj jest za dużo tego, także chyba tu nic, nic nowego. Tutaj idziemy. A ten rumianek to już wiem, że między innymi można dostać w Jodłowym Gaju. I można dostać, no i przede wszystkim w tym są dwa stanowiska z rumiankiem w tym w spalonym domu, w tych, w, w, no w tych, w tych lasach tutaj. Dobra. No ale okej. Aha, i tutaj. A, bosal zdolnego rzemieślnika, bosal zapalonego rękodzielnika, słusznie wykonany bosal bohaterski, służ bosal świadomego zbieracza. Okej, dobra. Ale wiecie co, ja na razie nie będę tam chyba tego wytwarzała, bo, bo to mi na razie, będę tylko wytwarzała to co do, do zadań, a tam sobie dla siebie to wytworzę kiedy indziej. Jak już po prostu, jak już uzbieram te, sobie te, te ścieżki wszystkie odblokuję. Dobra. To my teraz robimy trójkę i, i teraz... A, no tak, ścieżka uczennicy <laughs> trzy. Okej, dobra. Yy, wiecie co, tam się zaraz widzimy yy, w stajni. Okej, dobra. To ja już jestem w stajni. Także fajnie, już mam trzeci level u, u tej Farah. Dobra. Yy, to następny film chyba będzie, następny film będzie już dotyczył yy, tych, yy, będzie dotyczył misji, yy, ponieważ yy, jeśli chodzi o ten darmowy, darmowego konia u Rhiannon, już uzbierałam tam te dziesięć tysięcy yy, prawie, yy, czyli po prostu yy, jakby zrobię taki odcinek, yy, bo już będę mogła odblokować misję, także pojedziemy sobie wtedy yy, misję. Jak dam radę, a jak nie dam rady, to potem będzie ten, ten, ten wyścig u, u tego faceta, ale myślę, że, że, że się wyrobię. Także, także fajnie, się już cieszę, że tę misję będę już mogła robić. No, no, no i zobaczymy potem, jak tam z, z, z tym darmowym koniem u Farah, przepraszam, u Rhiannon.
Yy, no dobra, także no ogólnie mi się bardzo fajnie w Star Stable gra, chociaż trochę w, ostatnio w Minecrafcie też gram sobie czasami, także wiecie, nie, w Star Stable nie siedzę tak cały czas, tylko czasami też w Minecrafcie siedzę. Dobra, w klubie mi się fajnie, też fajnie siedzi, także no, także jest ogólnie fajnie. Dobra, no to co, no to, no to wtedy, to, to, no to do zobaczenia w następnych filmach, a mam nadzieję oczywiście, że tak jak zwykle ten film polubicie, że może zasubskrybujecie mój kanał. Zawsze można, e, fajnie, że mam nadal tam ponad już teraz siedemdziesiąt subskrypcji. Zawsze można wpaść na mojego Instagrama, Surnatka na S S O. No i w ogóle y, zawsze możecie tutaj komentarz jakiś zostawić, to byłoby by fajnie. No dobra, także no to na razie, no to cześć, pa.